Witajcie w naszym kolorowym świecie. Dzisiaj będziemy poznawać różne kolory w formie zagadek. Gotowi na zabawę? Super! Zaczynajmy. Pierwsza zagadka. Jaki to kolor? Tak, to czerwony. Czerwony jak truskawka. Czerwony jak serce. Czerwony jak straż pożarna. A teraz, co to za kolor? Dokładnie, to niebieski. Niebieski jak woda. Niebieski jak jagoda. Niebieski jak motyl. A teraz kolejna zagadka. Jaki to kolor? Świetnie, to zielony. Zielony jak liść. Zielony jak żaba. Zielony jak ogórek. I kolejny kolor. Jaki to kolor? Tak, to żółty. Żółty jak słońce. Żółty jak cytryna. Żółty jak kaczuszka. Teraz mamy coś specjalnego. Jaki to kolor? Tak, to pomarańczowy. Pomarańczowy jak pomarańcza. Pomarańczowy jak marchewka. Pomarańczowy jak dynia. A co z tym kolorem? Jaki to kolor? Tak, to fioletowy. Fioletowy jak winogrono. Fioletowy jak śliwka. Fioletowy jak niektóre kwiaty. Teraz, co to za kolor? Świetnie, to różowy. Różowy jak świnka. Różowy jak flaming. Różowy jak różał. Kolejna zagadka. Jaki to kolor? Tak, to brązowy. Brązowy jak niedźwiedź. Brązowy jak małpa. Brązowy jak grzyb.
I teraz coś wyjątkowego. Jaki to kolor? Tak, to czarny. Czarny jak nietoperz. Czarny jak pająk. Czarny jak kot. A teraz mamy jeszcze jeden kolor. Jaki to kolor? Tak, to biały. Biały jak bałwan. Biały jak chmurka. Biały jak mleko. I na koniec, ostatnia zagadka. Jaki to kolor? Tak, to szary. Szary jak gołąb. Szary jak słoń. Szary jak myszka. Super, dzieci! Dzisiaj nauczyliśmy się wszystkich kolorów. Pamiętajcie, że kolory są wszędzie wokół nas. Dziękuję za wspólną zabawę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.